Módlmy się. Boże, Ty widzisz, z jaką wiarą oczekujemy świąt Narodzenia Pańskiego. Spraw, abyśmy przygotowali nasze serca.
Naucz mnie chodzić, prowadź mnie w prawdzie według Twych pouczeń. Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję.
Przed mszą świętą zapytałem się księdza dziekana, czy jako ojciec duchowny dekanatu mogę wygłosić Słowo Boże. Powiedział oczywiście tak i powiedział przewodnicz tej mszy świętej. Księże dziekanie, księże Hieronimu, Hieronimie, księże Zbyszku, czcigodni kapłani, umiłowani w Chrystusie Panu, dzieci, młodzieży i wspólnoto parafialna i wspólnoto dekanalna, która dzisiaj zgromadziła się w tej świątyni, na tej mszy świętej dziękczynnej. I tak trzeba to powiedzieć, nie mszy świętej pożegnalnej, tylko mszy świętej dziękczynnej. I może tak często i tak łatwo nam przychodzić oceniać życie kapłana i tak często może mówić to czy tamto o nim. Ale czy ty, który masz patrzeć na kapłana, który ma cię przewodzić do Jezusa Chrystusa, który przez sakramenty święte ukazuje ci Chrystusa, a tak szczególnie każdego dnia, kiedy staje przy ołtarzu i podnosi ten biały chleb, i podnosi ten kielich napełniony winem, to już pokazuje ciało i krew Jego. I niech dowodem waszej miłości i waszej wdzięczności te kwiaty, które wręczycie, niech zamienią się tylko w to jedno.
Ten piękny dar nie tylko dzisiaj modlitwy, ale każdego dnia. I tego wam życzę, abyście byli dalej takimi parafianami, którzy modlą się za swoich duszpasterzy, ale modlą się o nowe i liczne powołania kapłańskie, zakonne, misyjne w swojej parafii, tej parafii kaczorskiej. Bogu Wszechmogącemu przedstawmy nasze prośby.
Ukaż mi, Panie, swą twarz. Daj mi usłyszeć Twój głos, bo słodki jest Twój głos i twarz pełna wdzięku. Ukaż mi, Panie, swą twarz. Z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie, Panie, królem Tyś zmieniony duch. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg.
Serdeczne podziękowania dla księdza dziekana Hieronima Krawczyńskiego za jego wieloletnią posługę kapłańską w parafii w Kaczorach składają uczniowie, dyrekcja oraz grono pedagogiczne Szkoły Podstawowej w Kaczorach.
Życzymy proboszczowi dużo zdrowia, siły i optymizmu. Mamy nadzieję, że ksiądz kanonik o nas nie zapomni i z pewnością jeszcze nie raz zobaczymy się tutaj w Kaczorach. Księże Zbyszku, dziękujemy za czas, który ksiądz spędził razem z nami. Będziemy pamiętać Twoje słowa, które były do nas skierowane podczas kazań na mszy świętych, jak również przy pracy pedagogicznej.
W szkole. Drogi księże, poświęcałeś wiele uwagi najmłodszym parafianom, wykazując się wielką cierpliwością i życzliwością. Pokazywałeś, że dobry humor, żart, a przede wszystkim uśmiech jest niezbędny w kontaktach z Panem Bogiem. Dziękujemy za wskazówki, jak być dobrym człowiekiem, za uśmiech na szkolnym korytarzu, za każdy gest życzliwości. Twoi uczniowie, ale również koleżanki i koledzy z pracy mają nadzieję, że będziesz nas odwiedzał. Za wszystko dziękujemy. Życzymy pogody ducha i wiele radości każdego dnia, aby uśmiech często gościł na Twej twarzy.
Ksiądz Zbigniew wczoraj już się z wami pożegnał, przeprosił, przyszła modlitwę, przyszła kolej na mnie. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Przepraszam za wzruszenie. Prawie dwadzieścia cztery lata temu w tamtym kościele tak było dużo i trzy czwarte na zewnątrz. Ale jak pamiętam, liczyłem, było czterysta czterdzieści komunii. Dwie trzecie swojego kapłaństwa zostawiłem wam. Jeśli kogoś zgorszyłem albo uraziłem, przepraszam. Pan Bóg dopuścił we mnie chorobę. Może mi podaruje. Jeśli zrobiłem coś dobrego, to módlcie się za mną. Ksiądz Maciej mówił o księdzu Józefie, że cudem żyje, ja też, dzięki wam. W pierwszej księdzu Wielkanocnym byłem przekonany, że Żyję, a jeszcze żyję. Ja zaraz wrócę. Nie tak szybko, ale na stałe, bo jak myślałem, że chcę być pochowany w Kaczorach, ale nie tak szybko. Mam nadzieję. Bóg zapłać wam. Bym musiał wymieniać po kolei wszystkich, którym jestem wdzięczny za tych lat, a byli przy mnie. I mi pomagali, bez nich bym nie dał rady. Najpierw byłem sam, nawet uczyłem w szkole podstawowej trochę. Pani dyrektor pamięta. A potem już nie dałem rady, potem byli wikariusze różni. Kilku z nich było. Bóg zapłać, bo przedłużę i się rozejdę. Niech Pan Bóg błogosławi. Będę o was pamiętał. Módlcie się nie tylko o zdrowie, o wszystko. Bóg zapłać.